Witam Was serdecznie. Dzisiaj przy niedzieli poćwiczymy brzuch. Zaczynamy od rozgrzewki. Kolana lekko zgięte, miednica do przodu, wyprostowane plecy, głowa w dół i do wyprostu. W dół, wyprost. Sześć, pięć, cztery, trzy powtórzenia. Mocno broda do klatki piersiowej, jeszcze jedno. A teraz ucho do barku. Sześć, pięć. Oddychamy swobodnie.
O, uważajcie!
Po jednym jeszcze.
Drabina!
I głowa na boki.
Czemu nie?
Zatrzymujemy. Klatka piersiowa. Przód, tył. Sam odcinek piersiowy kręgosłupa. Do przodu, do tyłu. Pięć razy jeszcze. Cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. I prosto. Zatrzymujemy. Dłonie z tyłu na kości, z przodu na kości, kolana lekko zgięte. Przód, tył. Miednica mocno do przodu i do tyłu. No nie włączyłam treningu, od początku trzeba zacząć. Leci. Cztery. Intensywnie. Trzy. Dwa. Jeszcze raz. Skłony do boku. Osiem. Kolana lekko zgięte, nogi stabilnie na podłodze, mocne nogi. Cztery, trzy, dwa powtórzenia. Po jednym z każdej strony. A teraz skręty tułowia. Nogi tym bardziej stabilnie. Oglądamy się do tyłu, za ręką. I dynamicznie. Cztery, trzy, dwa. I pochylamy się do przodu. Ręce nad głowę. Proste plecy.
Cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. Barki do tyłu. Obszerny ruch. I do przodu. Jeszcze, jeszcze. Maszerujemy. Wysoko nogi. Cztery, trzy, dwa. Kolana w górę. Cztery, trzy, dwa. I w drugą stronę. Mocny brzuch. Ręka wysoko. Cztery, trzy, dwa. Jeszcze. Kolana szeroko. Cztery, trzy, dwa. Zmiana. Cztery, trzy, dwa. Po dwa. Raz i dwa. Wysoko ręce. Angażujemy brzuch i plecy. Góra, góra. Jeszcze. Pojedyncze. Szeroko, szeroko. Cztery, trzy, dwa. I wracamy do marszu. Przechodzimy do deski, wysoko na dłoniach. Ręce pod barkami, obie nogi w tył. Trzymamy. Nogi naprężone, odpychamy się dłońmi od maty. Kolana w dół. Przechodzimy do leżenia. Prawie. Opuszczamy tułów na cztery dół. Cztery, trzy, dwa i w górę. Płasko w dole rozciągamy brzuch. Cztery, trzy, dwa i w górę. Staramy się mieć luźne nogi i nie ciągniemy rękami. Jeszcze dwa razy. Ostatni. Górę. I znowu deska.
Poprawiamy, poprawiamy. Naprężone nogi. Cztery, trzy, dwa. Zmieniamy. Z powrotem. Cztery na cztery dół. Jeszcze w dół, w dół, powoli. Jeszcze cztery powtórzenia. Ostatnie. Deska. Malutka zmiana. Na zmianę kolana w dół. Same kolana. Biodra są wysoko. Swobodnie oddychamy. Damy radę. Cztery, trzy, dwa. Po jednym. I znowu do siadu. Przyspieszamy. Dwa na dwa w dół. Raz, dwa, raz i dwa. Mocniutko. W dół, w dół, góra. Cały czas swobodnie oddychamy. Luźno ręce. Jeszcze dwa razy. Ostatni. Raz, dwa. I wracamy szybko do przodu. To samo co wcześniej. Obie nogi tył, nisko biodra, naprężone całe ciało i same kolana do podłogi.
Całe ciało mocno pracuje. Nie tylko brzuch. Nogi, grzbiet, ramiona. Sześć, pięć, cztery, trzy powtórzenia, dwa, po jednym i luz. Znowu do siadu. Tym razem stopy razem, kolana szeroko. Kładziemy się pojedynczo do przodu. Wydech i wdech mocno, jak najwyżej się podciągamy. Góra. Osiem, siedem, cztery. Kolana razem, zamachem do siadu. Deska z powrotem, ale inna zupełnie. Na przedramiona, barki są nad łokciami, obie nogi w tył, nisko biodra, naprężone całe ciało. Prawa stopa na lewą i lewa na prawą. Już końcowa, końcowa trzymamy, żeby symetrycznie było. I w dół. Z powrotem do leżenia. Stopy razem, kolana szeroko, pojedyncze do przodu. Wydech i wdech. Kolana swobodnie opadają na boki. Rękami sięgamy jak najdalej za głowę. Jeszcze. Osiem, siedem, sześć powtórzeń. Pięć, Kolana w górę, zamachem do siadu i deska na przedramiona. To samo co przed chwilą było. Obie nogi tył, nisko biodra. Trzymamy przez chwilę. Obie nogi na podłodze. Podziwiamy ręce, zegarki, podłogę i prawa noga na lewą piętę. Zmiana. Jeszcze dwie sekundy i już w dół. Kładziemy się teraz na boku. Kolana zgięte, stopa na stopie, ręka z przodu jeszcze na macie, single do boku, unosimy się na łokciu. Już mi się zaczyna psuć fryzura, <laughs> znaczy, że się dzieje. Zaczyna się dziać. Staramy się trzymać nogi swobodnie na podłodze. Nie podnoszą się. Cztery. Trzy powtórzenia. Dwa. Ostatnie. I dodajemy kolano. I wyprost. Kolano. Wyprost nad podłogę. Zgięcie. I prostujemy. Wysoko. Bark dąży do biodra, nie z przodu na podłogę. Cztery. Trzy powtórzenia. Dwa. Ostatnie. I zatrzymujemy się w górze. Zostajemy z tej samej strony. Bark jest przed łokciem, nogi na sobie, deska w bok. Trzymamy, trzymamy. Nogi całe naprężone, palce na siebie. Bark jest nad łokciem. Dodajemy rękę za głowę i do sufitu.
Osiem, siedem, sześć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa i ręka w dół. Osiem, siedem powtórzeń. Sześć, piąteczka i cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Zmieniamy stronę. Zaczynamy w dole. Single bok. W górę. Nogi, pamiętajcie. Swobodnie. Druga strona. Spokojnie do góry w singlach. Łokieć szeroko. Dziesięć. Dziewięć. Cztery. Trzy. Dwa powtórzenia. Jeszcze jedno i pamiętamy, dodajemy nogę w górę. Góra. I wyprost. Osiem. Łokieć szeroko cały czas. Prostujcie nogę. Wysoko kolano. Bark dąży do biodra. Cztery. Trzy. Dwa. I wiecie co teraz? Ostatnie powtórzenie. Tak. Deska bokiem. Celujemy na macie, na dywanie i na początek po prostu trzymamy. Nogi naprężone. Ręka w górze, otwarta klatka piersiowa. Swobodnie oddychamy, podciągamy biodra w górę, palce stóp na siebie i zaczynamy z ręką. Dziesięć, dziewięć powtórzeń. Cztery, trzy, dwa tylko. Ale jeszcze w dół. Dziesięć, dziewiąteczka.
Mamo, a gdzie autobus?
Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatnie. I kładziemy się na plecy. Już się trochę zmęczyliście? Prawa noga w górę. Single po skosie. Bark dąży do kolana. Drugą rękę połóżcie na podłodze, żeby nie kusiło podpieranie się na niej. Mocny skos. Szeroko łokieć, broda odsunięta od klatki piersiowej. Cztery, trzy, dwa. Zmieniamy stronę. Dyszka. Albo trochę więcej. Szeroko łokieć. Bark znowu do kolana dąży. Góra, szeroko dół.
Ania, gdzie jest autobus?
Osiem, siedem, mocno w górę i powoli do dołu, nie spieszymy się. Jeszcze cztery, trzy, dwa powtórzenia. Zmieniamy stronę, ale druga noga zostaje prosta nad podłogą.
Ania, Ania! Ania!
Osiem, siedem powtórzeń. Sześć, pięć, jeszcze cztery, tylko trzy. Oddychamy swobodnie. Dwa. Zmiana strony. Prosta noga i zaczynamy. Łokieć szeroko, bark do kolana.
Na pewno się nad psami skończyła.
Osiem, siedem, sześć powtórzeń. Piąteczka. Cztery, trzy, Dwójka. Jeszcze jedno. Szeroko łokieć i w dół obie nogi. Ręce w górę na zmianę single po skosie. Potraktujmy to jako aktywny odpoczynek pomiędzy seriami. Delektujemy się tym swobodnym ćwiczeniem. Przed sobą mam dość motywujący widok. Kocica leży sobie na plecach, brzuszek do słońca, ogon zwisa, a ja ćwiczę brzuch z wami. I zatrzymujemy. Teraz prawa noga leży na podłodze, ręce szeroko, przeciwna ręka do nogi łączy się przy suficie. Raz, dwa i w dół. Druga ręka opiera się na łokciu albo nawet na dłoń schodzimy. Ja zmieniłam stronę, żebyście lepiej widzieli pierwszą serię. W górę, wysoko. Cztery, trzy powtórzenia. Dwa. Ostatnie. I teraz zmieniamy stronę. Jedziemy. To już ostatnia ciężka rzecz dla brzucha. Cztery,
A gdzie dzieciaki?
trzy powtórzenia. Dwa. Ostatnie. I aktywna przerwa przed rozciąganiem. Single do góry. Górę. Osiem, siedem, sześć powtórzeń. Cztery, trzy, dwa, już końcówa. Po jednym. I luz. Wyciągamy się mocno. Ręce ciągną do tyłu, nogi do przodu. Aktywnie cały czas i puszczamy. Rozkładamy się luźno na podłodze.
Przyciągamy kolana do brzucha. Zamachem do siadu. Przechodzimy do klęku.
Chase.
Siadamy sobie na pięty. Dłonie z tyłu połączone.
To on taki jaki weź.
Głowa w dół. Wyciągamy brzuch. Podnosimy biodra.
A gdzie ten Marcel? Masz gdzieś tam?
Nie, no to...
I wracamy.
No
Wyciągamy się daleko do przodu.
Chase, chyba masz alergię na ketona, masz czy?
Wydłużamy kręgosłup.
Czekaj, to podejdź tutaj, jakiś fajny to
I wracamy. Idzie mistrz ćwiczeń.
No, płaki może być nie?
Chodź. Jeszcze raz do tyłu.
A co? Marcel? Nie ma cześć.
Hmm, czemu tak masz, Chase?
W dół. I do przodu.
Nie wiem.
Powoli wstajemy. Okrągłe plecy do góry. Szerszy rozkrok. I wyciągamy się do boku.
No, Chase. To jest w porządku z tobą. Nic złego się nie dzieje.
Jak było?
To psik.
Możecie to powtórzyć jeszcze drugi raz albo trzeci. W drugą stronę.
Powiedział co?
Cały bok wyciągamy.
Chase faktycznie.
Środek. Wciągamy się w górę, odchylamy się nieco do tyłu. I przyklejamy do ud. Jeszcze raz górę.
Nie wiem, nie wiem, Chase. Nie może być.
Nieco w tył, biodra do przodu. I ostatni raz w dół. I już do wyprostu. Głęboki wdech. Powyciągajmy się jeszcze na boki.
Musi być chorym Chase'em, tak?
I dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Brawo dla Was. Dzięki.